10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Myślisz, że internet to tylko TikTok, memy i Wikipedia? Prawda jest znacznie mroczniejsza. W najciemniejszych zakątkach sieci kryją się tajemnice, które do dziś nie zostały wyjaśnione. Tajemnicze wiadomości, strony widma, dziwne sygnały, które trafiają do tylko wybranych. Niektóre z nich mogą cię zaniepokoić, inne naprawdę przestraszyć. Zostań do końca i sprawdź, co czai się w cieniu internetu. W 2012 roku na forach pojawiła się zagadka podpisana Cicada 3301. Była niesamowicie trudna. Trzeba było znać kryptografię, literaturę, a nawet fizykę kwantową. Zadania prowadziły przez internet, aż w końcu do fizycznych lokacji rozsianych po świecie. Nikt nie wie, kto to zorganizował. CIA, MI6, tajna organizacja albo ktoś, kto testuje ludzki umysł? Do dziś nie wiadomo, co działo się z osobami, które przeszły grę. W 1996 roku na Usenecie, przodku dzisiejszych forów, zaczęły pojawiać się wiadomości z pozornie przypadkowymi słowami. Tytuł każdego brzmiał identycznie: Markovian Parallax Denigrate. Wiadomości były tworzone przez rzekomego użytkownika Susan Lindauer, która w prawdziwym świecie została później powiązana z CIA i oskarżona o szpiegostwo. Przypadek? Przez wiele lat konto A858DE45F56D9BC9 na Reddicie regularnie wrzucało zaszyfrowane wiadomości w formacie heksadecymalnym. Setki użytkowników próbowały to złamać. Bez skutku. Nikt nie wiedział, kto za tym stoi, ani co znaczą te wpisy. W 2016 roku konto przestało publikować. Kilka lat później wróciło tylko po to, by napisać: rozwiązaliście to, dziękuję. Ale nikt nie przyznał się. Kanał YouTube WebDriver Torso pojawił się nagle i zalał sieć tysiącami filmów, na których widać jedynie kolorowe prostokąty i słychać dziwaczne dźwięki.
Google przyznało, że to testy jakości obrazu, ale użytkownicy znaleźli wśród materiałów ukryte wiadomości, kadry z twarzami ludzi i fragmenty niepokojących nagrań. Coś tu się nie zgadza. Pojawiła się na forum 4chan. Użytkownik wrzucił link do gry znalezionej w deep webie, pełnej niepokojącej muzyki, przesterów i fragmentów historycznych nagrań. Gracze opisywali stany lękowe, halucynacje, a niektórzy mówili nawet o opętaniu. Gra została usunięta, ale pytanie brzmi, czy ktoś ją naprawdę stworzył tylko dla zabawy? Przez lata istniała bez żadnej zawartości oprócz jednego dziwnego odtwarzacza audio. Plików nie dało się pobrać, a analiza kodu strony nie wykazywała nic użytecznego. Niektórzy twierdzili, że to cyfrowy rytuał, inni, że brama do czegoś gorszego. Gdy zaczęło robić się głośno, strona zniknęła z sieci. Na oficjalnej stronie FBI znajdziesz setki zeskanowanych dokumentów, ale niektóre z nich zawierają opisy kontaktów z obcymi, podróży w czasie, teleportacji i technologii wyprzedzającej naszą o dekady. To oficjalne akta z podpisami agentów i datami. Dlaczego wciąż tam są? Może ktoś chce, żebyśmy je przeczytali, ale nie potraktowali poważnie. Strona wyglądająca jak encyklopedia, ale reagująca na twoją lokalizację i system. Treść zmienia się, jeśli wejdziesz z innego kraju. Pojawiają się dziwne zdania, zdjęcia, których nie da się skopiować i gliczujące animacje. Gdy użytkownicy zaczęli zgłaszać niepokojące doświadczenia, domena nagle wygasła. Są kanały, które mają miliony wyświetleń, setki filmów, a zero komentarzy, opisów czy informacji o właścicielu. Filmy wyglądają jak pozbawione sensu testy, ale wiele z nich zawiera pojedyncze klatki z ukrytymi twarzami, cyframi, a nawet koordynatami GPS. Kto to tworzy i po co? W 2014 roku anonimowy użytkownik zaczął publikować to samo zdanie na setkach forów, blogów i grup. I am the internet now. Nikt nie znał jego IP. Styl pisania był identyczny wszędzie, a wiadomości zaczęły pojawiać się nawet na porzuconych, nieaktywnych stronach. Potem zniknął. Ale wiele osób uważa, że jego aktywność nigdy się nie skończyła, tylko przybrała nową formę. Na forach muzycznych krążył plik audio o nazwie Deep Hum Wav. Miał trwać tylko 2 minuty i brzmieć jak zwykły szum. Osoby, które go słuchały, opisywały bóle głowy, niepokój, a niektórzy mieli drgawki.
Gdy próbowano wrzucić go na YouTube, algorytm natychmiast go usuwał. Czym był ten dźwięk? W sieci było mnóstwo stron, o których dziś nie ma żadnych śladów. Nie istnieją w archiwach, wyszukiwarki ich nie widzą. Strony z nazwami takimi jak Heaven's Gateway, Erratas czy 13doors.net pojawiały się na listach dziwnych linków, po czym znikały. Nikt nie wie, kto je tworzył i po co. Co gorsza, niektóre osoby, które je odwiedziły, zaczęły otrzymywać wiadomości e-mail z pustymi załącznikami. Internet to nie tylko Google i Netflix. Pod powierzchnią czai się coś, czego nie kontrolujemy. Która z tych historii zrobiła na tobie największe wrażenie? A może znasz jeszcze bardziej pokręcone zagadki sieci? Napisz w komentarzu. Chętnie zrobimy drugą część. Subskrybuj FaktManiaka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, które wykręcają rzeczywistość do granic.